Dyskryminacja to jest gorsze traktowanie osoby ze względu, tylko i wyłącznie ze względu na to, że na przykład jest starsza, albo tylko dlatego, że jest młodsza, albo tylko dlatego, że jest niepełnosprawna, albo wyznaje inną religię, ma inny kolor skóry, czy jest innej narodowości. To jest dyskryminacja ze względu na wiek, niepełnosprawność, ze względu na płeć, tylko dlatego, że ktoś jest mężczyzną, ma gorszą sytuację, albo tylko dlatego, że ktoś jest kobietą, ma gorszą sytuację. To jest dyskryminacja, to jest nierówne traktowanie. Nasza konstytucja jest podstawową ochroną dla nas równych praw, dla wszystkich obywateli. Artykuł 32 Konstytucji mówi wprost, że wszyscy jesteśmy równi wobec prawa i że władze publiczne mają obowiązek traktować nas, obywateli, równo, również bez względu na wiek.